Mam na imię Mariusz, jesteście na kanale Lampomat. To jest kanał sklepu internetowego z lampami, który znajduje się pod adresem lampomat.pl. Dzisiaj zaprezentuję Wam lampę sufitową Trio Lunar. To jest plafon, który jest sterowany pilotem i ten plafon imituje fazy księżyca. Podłączymy sobie tę lampę, zobaczymy, jak ona wygląda, jak ona jest zapakowana. Lampa ma 40 cm szerokości. No gdzieś tyle. I odstaje od sufitu na około 10 cm. Moc lampy to są 22 W. I patrzę, czy jest podany strumień świetlny. Jest 2460 lumenów, więc ponad 100 lumenów z wata, więc źródło światła tutaj jest bardzo wydajne. Barwa ciepła 3000 kelwinów. Tak to jest. W takim to jest kartonie. Ja już sobie wcześniej spojrzałem, jak to wygląda, ale nie wypakowywałem jakby tak do końca i zobaczcie teraz. O, może zaczniemy od tego. Tu mamy pilota z instrukcją i bardzo fajne jest to, że do tego pilota producent dołącza baterię, więc bardzo miło, nie zawsze producenci dołączają, więc jak kupimy taki produkt, to on już jest po podłączeniu gotowy do użycia, nie trzeba potem szukać w kiosku gdzieś baterii. Zaraz sobie te baterie od razu zamontujemy, żeby sprawdzić, jak wygląda sterowanie. OK. I tu są dwie baterie, cienkie paluszki. OK. I ten pilot też wygląda, myślę, że ładnie, tak minimalistycznie. Sprawdzimy sobie za chwilę wszystkie funkcje. Oprócz tego w opakowaniu są jeszcze kołki rozporowe i wkręty. I tutaj mamy trzy wkręty i trzy kołki, chyba szóstki. No i oprócz tego jest instrukcja montażu, ale to nam nie będzie potrzebne. Dalej mamy ten plafon i on jest w takim tekturowym stelażu. Ja już sobie wcześniej to wyciągnąłem. No i to on też jakby pomaga, działa przeciwko uszkodzeniom w transporcie. Oczywiście jak u nas zamówicie tą lampę, no to oprócz tego kartonu my to jeszcze wszystko owiniemy w folię bąbelkową, folię stretch, bo zależy nam na tym, żeby ta lampa nie uszkodziła się w transporcie do Was. Tak wygląda ten plafon, więc widać, że to jest plafon w ogóle wykonany z tworzywa sztucznego i tutaj to tworzywo jest wyklejone taką jakby powierzchnią księżyca. Tak to wygląda od tyłu. I teraz, żeby ściągnąć sobie ten klosz z księżycem, trzeba przekręcić i zaraz spróbujemy ściągnąć. O, już tu prawie mam. Dobra, zeszło. Więc to jest klosz. Z tego co widzę, to jeżeli tak mi się wydaje, tak patrząc po tym, gdyby on Wam się uszkodził, to taki klosz pewnie będzie można dokupić sobie oddzielnie, więc też jest bezpiecznie. Tak to wygląda w środku. Tutaj są porozkładane diody LED. Oprócz tego mamy zasilacz. Tutaj w ten sposób, czyli tak, przytwierdzamy tą podstawę do sufitu i na to nakręcamy klosz i już powinno działać. W tym miejscu przeprowadzamy sobie kabelki. Ja sobie to podłączę do kontaktu, no a Wy będziecie podłączać do sufitu. I teraz tutaj jest pewnie kostka łączeniowa. Widzę, że ona jest przykryta taką pokrywką, więc ją sobie odkręcimy. OK. I tu mamy kostkę. I tą kostkę można wyjąć, więc podłączenie też na pewno będzie bardzo wygodne. No i teraz szybko sobie podłączymy. Dobra, mamy podłączone. Z powrotem sobie tutaj możemy wtedy tą kostkę zamontować i można ją przykryć. Ja już tego nie będę w tym momencie robił. Nakładamy sobie nasz klosz i teraz zobaczymy, czy lampa będzie świecić. Mam tutaj kontakt. Ok, świeci, czyli udało się podłączyć. Może ja zgaszę tą lampę i zaraz powinno być to trochę lepiej widoczne. Ok. Nie jest jakoś super ciemno, może jeszcze tu zasłonimy. Ok. O, super. Przygotowanie może nie najlepsze, ale improwizacja tak. Więc mamy tą lampę, tak ona wygląda po włączeniu i zobaczymy sobie, jak teraz działa pilot. Klikam przycisk u góry włącz, wyłącz. Kliknąłem raz, wyłączyło się. Aha, ok, dobra. I klikam później przycisk on, no i się włącza. Czyli tu wyłączam, włączam, dosyć dobrze to reaguje szybko. Mamy teraz tak, do góry i na dół mamy przyciski, sprawdzimy sobie, jak one działają. Zróbmy na dół, ok, ściemnienie, jeden skok, więcej nie idzie. I teraz do góry 1, 2, 3, 4, 5, 5. 5, czyli to jest najmocniejsze i możemy 4 poziomy ściemnić, czyli to jest takie ściemnianie skokowe, ale myślę, że dużo światła daje.
Tak jak patrzę teraz na tą lampę, to jeżeli macie pokój 20-metrowy, no to raczej taki jeden plafon to może być za mało. Ale jeżeli macie sypialnię, około, nie wiem, 12 metrów, coś takiego, to myślę, że spokojnie ta lampa wystarczy. To światło jest przytłumione, więc te diody LED, które wcześniej widzieliście, nie będą razić w oczy, ale zobaczmy sobie, co tu jeszcze mamy. Więc mamy te strzałeczki lewo, prawo jeszcze. I zobaczmy w lewo. O właśnie, tak mi się wydawało. Zobaczcie, jest jakby zaciemnienie tego księżyca. Jeszcze, ok. I całkowicie jest zgaszone. No myślę, że mega fajnie to wygląda. Super, naprawdę super to jest. No jestem pod wrażeniem. Oho, jeszcze mogę dalej w prawo, czyli można sobie tak przejeżdżać. Dobra, zróbmy sobie na maksa. Później mamy przycisk księżyc. I okej. Aha, dobra, widzicie? Księżyc jest. Czyli to jest jakby takie... Jest księżyc widoczny <laughs> przez to podświetlenie. Dobra, wróćmy sobie do całego. I teraz mamy jeszcze przycisk mode. Ło. Ale czy to teraz... Aha, widzicie, rozjaśnia się, nic nie wduszam. Super. Czy to jest ten przycisk mode? Wy to pewnie widzieliście przed chwilą na przyspieszeniu. Pewnie tam powiedzmy 300% szybciej niż w rzeczywistości, więc kiedy mamy włączony ten przycisk, no to po prostu płynnie się tam zmienia. Myślę, że bardzo fajny to jest produkt. On kosztuje, nie pamiętam dokładnie, ale około chyba 400 zł w naszym sklepie. Super lampa, mega fajna, jeżeli szukacie właśnie lampy do sypialni albo do pokoju dziecka, to myślę, że świetne jest to rozwiązanie. Dodatkową zaletą jest to, że ta lampa ma 5 lat gwarancji. Normalnie LEDy najczęściej mają 2 lata, tutaj macie 5, więc też to jest jakby dodatkowa zaleta, która świadczy o tym, że te moduły, które są zamontowane w środku, no to one lepszej są jakości niż takie standardowe, które mają 2 lata. Także polecam tą lampę, wchodźcie na naszą stronę, która znajduje się pod adresem lampomat.pl, wpisujcie do wyszukiwarki Trio Lunar albo zobaczcie sobie w opisie do tego filmiku, tam będzie link na pewno do produktu. No i to by było na tyle. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału, do oglądania naszych filmików i do odwiedzania naszej strony internetowej lampomat.pl.